Spójrzmy teraz na tablice asocjacyjne. Tak naprawdę tablice asocjacyjne nie różnią się od normalnych tablic. Jedyna różnica polega na tym, że zamiast standardowych indeksów liczbowych, jako indeksy elementów możemy stosować dowolnie wybrane etykiety. Tablice takie definiujemy w sposób podobny do tablic zwykłych, czyli użytkownik, następnie słowo kluczowe array i w nawiasie podajemy zawsze jako pierwszą etykietę, następnie taki oto symbol przypisania i wartość, która ma się znaleźć pod tą etykietą, czyli de facto w pierwszym elemencie tablicy. Następnie po przecinku definiujemy kolejną etykietę i nadajemy wartość, kolejna etykieta i znowu wartość. I poniżej widać, w jaki sposób odwołujemy się do poszczególnych elementów tej tablicy, a mianowicie zmienna użytkownik i w nawiasie klamrowym podajemy w apostrofach nazwę etykiety. Jest to w wielu przypadkach po prostu dużo wygodniejsza metoda odwoływania się do elementów tabeli. Nie musimy znać konkretnego numeru indeksu, aby odwołać się do elementu, ale wystarczy tylko znajomość nazwy etykiety. Spójrzmy, jak tablice takie działają. Mam tutaj zdefiniowaną dokładnie tę samą tablicę i tutaj w tym miejscu wypisujemy na ekran element tablicy znajdujący się pod etykietą nazwisko. I otrzymaliśmy odpowiednią wartość. Spójrzmy, jak wygląda cała ta tablica. Ja usunę tutaj te komentarze. Musimy jeszcze zmienić nazwę. I odświeżamy. I jak widzimy, w tym przypadku indeksami są etykiety, które sami nadaliśmy. Oczywiście możemy w prosty sposób dodawać elementy do tablicy, po prostu tworząc nową etykietę i przypisując wartość. Na przykład w ten sposób. I dodany został kolejny element tablicy o indeksie asocjacyjnym płeć.